Witajcie, piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiaj stoimy pod Teatrem Bagatelą. Mamy trzy punkty tutaj e, tramwajowe, przesiadkowe. Jest mnóstwo ludzi e, idących do pracy, wracających z pracy. A my jesteśmy wśród ludzi, rozdajemy ulotki, rozmawiamy, opowiadamy o naszym programie. No i oczywiście piękna krakowska piosenka. Idziemy w kierunku Szewskiej. Tutaj są dwie nasze kandydatki z okręgu drugiego, Anna Smoroń i Małgorzata Laskowska. Dzień dobry, witajcie dziewczyny. Powiedzcie, co, co u was słychać? Jak
Dobrze, z każdym dniem coraz lepiej.
Bardzo dobrze i coraz lepiej.
i co w związku z tym? Uwaga, bo coś jedzie, musimy się usunąć, żeby nas nie rozjechali.
W związku z tym odczuwamy głęboką radość, że Państwo coraz więcej interesujecie się naszym komitetem, naszym kandydatem, no i nami radnymi. Pytacie nas o różne sprawy, choćby o komunikację, jak to będzie wyglądało z pozycji Krakusa. No, wspaniała rzecz, którą zaproponował nasz komitet osobie naszego kandydata na prezydenta, czyli ta karta dla Krakusów, dla rodowitych krakowian, która ma obniżyć koszty na komunikację, na wiele innych rzeczy.
Na bilety do teatru, czy, czy jakieś imprezy.
Proponowana jest do teatru, do kina. Tak, teatry owszem są może i pełne, ale ilu krakowian do nich chodzi, a ilu by mogło chodzić? No, niestety bilety są bardzo drogie.
To ich nie stać niestety. E,
Wiem o tym, dlatego rzadko bywam w teatrze i bardzo chętnie skorzystałabym z takiej ulgi. Więc myślę, że pomysł bardzo trafiony.
e, Aniu, zaproś na niedzielę pod Adasia.
Zapraszam wszystkich w niedzielę na krakowski rynek o dwunastej pod pomnikiem Adama Mickiewicza. Będziemy i wszystkich zapraszamy, bo chcemy, żeby jak najwięcej osób w Krakowie dowiedziało się o naszym komitecie Zjednoczeni dla Krakowa, żeby poinformowali również swoich znajomych, żeby mieli wybór,
Taki świadomy, prawda?
taki świadomy wybór, porównać, przeczytać program naszego komitetu.
Nie tylko, że jakaś tam opcja czy partia, tylko właśnie, żeby ludzie zaczęli się interesować, bo e, no niestety przykre, ale prawdziwe, że gro mieszkańców w ogóle się tym nie interesuje. E, pokazały to wybory do rad dzielnic, że była tak niska frekwencja, że e, dwa głosy wystarczyły, żeby wejść do rady. No więc o czym to świadczy, tak?
Szczególnie, że na czele naszego komitetu stoi człowiek zupełnie inny.
Tak. Spoza środowiska,
Nie da się porównać z pozostałymi kandydatami.
To jest człowiek rzeczowy, stanowczy, przebojowy, wie czego chce, trzyma się tego. Znam go już jakiś czas, ile razy dał słowo, zawsze go dotrzyma. I to jest gwarancją jego rzetelności, tego, że zmiany, które chce dokonać, będą dokonane dla dobra nas wszystkich.
Tylko musi, tylko musi zasiąść na tym stołku.
Więc drodzy Państwo, zastanówcie się, jak koleżanka mówiła, tak jak my wszyscy, zastanówcie się, może warto przeczytać nasz program, zapoznać się z naszymi stronami na Facebooku, na YouTubie, na TikToku, poznać bliżej naszego kandydata na prezydenta, pana Adama Hareńczyka.
Tak. Tak, zachęcamy. Tak, będzie w niedzielę również na rynku, będzie można porozmawiać z nim i, i z kandydatami na radnych.
Będzie w niedzielę. Dokładnie. Na radnych również.
Tak, zapraszamy, dziękuję wam bardzo.
Dziękuję.
Ja tu mam gdzieś jeszcze mojego rozmówcę, gdzieś mi zniknął. O. Chciałam porozmawiać z Leszkiem, który widzę, że gdzieś tam na górę mi wyszedł, był.
A pani nie z Krakowa.
My jesteśmy z Krakowa, są czwarte pokolenie.
Proszę panią, przepraszam, zaatakuję tak od razu. Najpierw byłem u góry, teraz zaatakuję panią. Proszę panią, zbieg, z biegiem okoliczności, z biegiem, z biegiem okoliczności jestem kandydatem właśnie z naszego... Nie, nie, nie. Jestem na liście tego komitetu wyborczych, wyborców Zjednoczenia Krakowa. Jestem tam, co prawda, na miejscu siódmym, ale
Szczęśliwa cyfra.
tak, szczęśliwa cyfra, tutaj Małgosia podpowiada. Proszę panią, nie jestem tu osobą przypadkową. Jestem czterdzieści ponad lat, znaczy mam pięćdziesiąt, ale jestem ponad czterdzieści lat e, związany dokładnie z tymi trzema e, dzielnicami, z której kandyduję. Z tymi wszystkimi trzema. Mieszkałem tu, pracowałem tu, e, wychowywałem się tu, e, tu się rodziły moje dzieci. Także e, to nie, to nie jest przypadek. E, zarówno e, mogę rozmawiać o zmianie kierunków e, ruchu e, ulicznego, jak i o innych problemach, e, dokładnie jeśli chodzi o nasz Kraków. Ale są dużo ważniejsze rzeczy niż tylko zmiana kierunku. E, jest, jeżeli pani, ma pani minutkę? Minutkę, minutkę, jedną minutkę. Jedną minutkę.
Dobrze.
Małgosia, tylko się patrz na mnie. E, proszę panią, cały czas jest sytuacja, że walczymy o własną suwerenność.
Nasza Marynia kochana, ona to potrafi zadziałać.
Jeżeli, proszę mi dać wypowiedzieć się, pani zapytała. Proszę panią, w tym momencie są ostatnie dwie gałęzie, które w Polsce zostały.
Trzeba dotrzeć do ludzi. Bo jeśli nie podchodzą, to my musimy uświadamiać, tłumaczyć program, wszystko jak,
Jedną jest energetyka,
Tak, tak.
kto
Zgadzając się na wszystkie rzeczy,
A tak, to cóż, no nikt nie chce podejść, więc my musimy podchodzić, tłumaczyć, kto jest z jakiej opcji, co reprezentuje, co by chciał dla Krakowa zrobić. I, i po prostu no, jest szlachetnym człowiekiem, patriotą przede wszystkim. Myśmy organizowali rzeź wołyńską. Jesteśmy codziennie na rynku pod Adasiem. Bronimy flagi polskiej. No także krakowianie, no powinniście troszeczkę tak przychylnie i oddać głos na tego pana, bo to jest naprawdę patriota, niezależny. Więc, więc warto.
Kraków Foto, Damianku, w niedzielę wszyscy na, widzimy się na rynku o godzinie
Od dwunastej jesteśmy.
od dwunastej, bo też będziemy,
Ale ja chciałam sprostowanie jedno dać. Nie to, że
Tak?
będziemy tam coś działać, także wszyscy na rynku.
jest niezależny, jest zależny od państwa, od wyborców.
Cześć, zachęcam wszystkich,
Tak.
Od wyborców, więc
Od
którzy
prosimy
wyborców jest zależny,
sympatyzują również
wszystkich wyborców,
tak.
z nami w
Ale
oddajcie głos
niedzielę.
generalnie jest
Bardzo ważna,
na tego pana, na tego
niezależnym człowiekiem.
ważna sprawa, kochani,
pana. On tam na billboardzie jest.
Tak, na tego pana.
zapraszam serdecznie.
Warto, bo to jest naprawdę prawdziwy patriota.
Dziękuję, że jest wszystko w porządku.
Dzięki, Marysiu. Chciałabym porozmawiać z Leszkiem, ale, ale na ten moment się nie da. No to wam pokażę. Tu jest ulica Szewska, którą można dojść do rynku głównego, po lewej Planty, również po prawej Planty, po prawej Paweł.
Szewskiej. Tak.
Witaj, Pawle!
Małgosiu, kilka słów do naszych widzów. Powiem ci tak, cofnij się troszkę, żeby ci tak było lepiej widać.
No.
W niedzielę, bardzo ważne, też zapraszamy nie tylko radnych, ale również wszystkich sympaty, sympatyków przed też.
Wszystkich zapraszamy. Też oczywiście ludzi, którzy...
Kochani, im więcej nas będzie, tym lepiej.
Tym lepiej. Słuchajcie, w niedzielę musimy zrobić sobie piękne foto. Chcielibyśmy wyglądać jak jedna wielka rodzina. To jest bardzo ważne. Będą króciutkie wypowiedzi i będzie z tego robiony spot do telewizji Kraków, żebyśmy pokazali, że zjednoczyliśmy się pomimo czasami różni, różnicy zdań, tak?
Róż, różnic zdań, czy troszkę poglądów, ale to
Ale, ale chodzi o to, że dla nas jest najważniejsza nasza ojczyzna, nasza miłość do tej ojczyzny i Kraków. Kraków, który jest naszą małą ojczyzną. I musimy o to dbać, żeby były nasze symbole narodowe e, eksponowane, a nie chowane, bo tak wygląda, że nasi włodarze się po prostu wstydzą. Wstydzą polskiej flagi, polskiego hymnu, wszystko co związane z Polską. I gros z nas chce, aby dalej dbać o naszą kulturę, historię, o język polski, żeby nie zakłamywać historii. No, pewne rzeczy po prostu musimy głośno mówić, a nie udawać, że ich nie było.
w Krakowie przede wszystkim usprawnić komunikację, żeby się też, też dobrze poruszało po Krakowie, nie jakieś
To jest nasza Jola. Okręg Piąty jesteś.
Siódme, Jolunia.
A siódmy, przepraszam. Jola jest z okręgu siódmego.
Jolunio, chodź! Kochana, tu do nas.
Powiedz, czyli to jest gdzieś Huta, tak?
Tak, to jest Nowa Huta.
Chodźże tutaj.
No, dobrze widzę, Jolę, dobrze. Jolu, y, bo ty właśnie y, pisałaś, że dla ciebie nasza
Przesuń się.
Dla mnie są istotne sprawy edukacji i szczególnie teraz, o czym ludzie nie wiedzą, myślę, że większość rodziców nie wie, co nam szykuje ministerstwo od pierwszego września, gdzie chcą dzieciom wprowadzić dodatkowy jak gdyby przedmiot wiedza o zdrowiu, a my bardzo dobrze wiemy, z czym to się wiąże.
Polska... A co tam się kryje za tą wiedzą?
Co się za tym kryje, tak. I wbrew, że niby odciążają uczniów od ich obowiązków, ale w to miejsce wprowadzają e, takie przedmioty, które będą działać e, rozbijająco na polskie rodziny i polskie dzieci, a e, e, poklask e, będzie od, od tych, którzy to zlecają, czyli od globalistów.
Czyli jeszcze raz, Jolanta Christodulu, Christodulo, przepraszam, e, okręg szósty, czy siódmy,
Siódmy.
Okręg siódmy.
czyli to jest Nowa Huta.
Nowa Huta, tak.
To, to prosimy Nowohutczan, żeby zagłosowali na naszą Jolę.
Tak.
Dziękuję wam bardzo.
Jol, Joluniu, kochana, co by jeszcze tam poprawić w tym Nowej Hucie, bo ty przecież mieszkasz tam.
Ja może tego Leszka w końcu. Leszku, bo mi się czas kończy. Czas mi się kończy.
To tobie tutaj?
Tak, chodź już, bo mi się czas kończy.
A mogę się tutaj cokolwiek powiedzieć?
No to mogę cię tu nagrać. Tylko ściszę tro- troszkę muzykę.
Przejedzie ten tramwaj.
To ściszcie troszkę muzykę, bo nie ściszcie troszkę muzykę, bo nie...
Słychać ją w ogóle? Zaraz ja ją zagłuszę.
No to ponieważ Leszek jeszcze jest chwilę zajęty, chodź e, Kaziu. E, Kazimierz Kalinowski, okręg
Mogę jeszcze powiedzieć głośno, tak jak mikrofon, dobrze.
Numer pięć.
numer pięć, czyli to jest Prokocim, Podgórze, Bie...
Roko, y, Rżąka, tam y, komitet wyborczy będzie, y, komisja wyborcza będzie na Rżące w szkole.
Aha, ale generalnie jest to, jest to Podgórze, tak?
Kandydata Kaziu, maratończyk nasz kochany.
Czyli, czyli tak, e, Prokocim, Bieżanów, Rżąka, Stare Podgórze, tak?
Tak, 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 tak,
To są te okolice.
Dzień dobry Państwu.
tak. Kurdwanów, prawda, y, y, Mateczny,
Witamy wszystkich krakowian,
Mhm.
bo tam są dwa okręgi u nas w Podgórzu, czwórka i piątka.
krakowianki, witamy Krakusów, witamy Krakuski,
No tak, ale czwórka to jest
A
witamy turystów.
po, po już Podgórze Duchackie, to jest...
ogólnie niezależni kandydaci na radnych miasta Krakowa y, będą miały numer sześć na listach wyborczych.
Jesteśmy w kolejnym dniu, w kolejnym trzecim tygodniu kampanii wyborczej. siódmego kwietnia są wybory do samorządu krakowskiego. Jest Są wybory na prezydenta miasta Krakowa, są wybory do samorządu.
Dobra, dziękuję Ci bardzo. Ja tu jeszcze Leszka chcę troszkę.
Informujemy o tym jako Komitet Wyborczy Wyborców Zjednoczeni dla Krakowa. Jesteśmy ugrupowaniem niepowiązanym z żadną partią, ani z lat dziewięćdziesiątych, ani z lat bieżących. Nie wychodzimy z niczym innym, jak tylko i wyłącznie z problemami, które dotyczą nas, mieszczan tego miasta stołeczno-królewskiego. Jest taka stara maksyma rzym, y, rzymska, nihil nobis sine nobis, nic o nas bez nas. Ona już ma ponad pięćset lat, jeżeli chodzi o to, jak była usytuowana w naszej historii, w historii naszego szlacheckiego parlamentaryzmu. Kilkadziesiąt lat później była w tysiąc pięćset piątym roku konstytucja Nihil Novi. O tym Państwo na pewno cokolwiek wiedzą. Dzisiaj jesteśmy w takich czasach, gdzie od kilkunastu lat na pewno, ja powiedziałbym, że od kilkudziesięciu, te same osoby zmieniają się na stołkach również w naszym samorządzie. Pora, by to zmienić. Dlaczego uważam, że trzeba to zmienić? Nie tylko dlatego, że Kraków jest na ponad sześć miliardów zadłużony. Nie tylko dlatego, że kadencja pana, odchodzącego pana Jacka Majchrowskiego
Lesław Smagowicz, okręg pierwszy, pozycja siódma. Ja myślę, że ta siódemka to jest wspaniała cyfra, szczęśliwa.
w końcu się, w końcu gaśnie. Dlaczego? Proszę spojrzeć dlaczego. Nie dlatego, że pan Jacek już nie może. Pan Jacek dużo może, zwłaszcza jego akolici. Są inne powody. Proszę, proszę się temu przyjrzeć. Proszę sprawdzić, dlaczego pan Jacek nie kandyduje kolejny raz. Chciałbym teraz powiedzieć, po co przytoczyłem tą maksymę. Nihil nobis sine nobis, nic o nas bez nas. Powiedziałem to dlatego, że do ratusza krakowskiego przychodzą rozporządzenia z zewnątrz. One po kolei przechodzą przez polski parlament, ale one mają źródło jeszcze gdzie indziej. Jest coś takiego jak rozwój Krakowa na dwa tysiące trzydziesty, dwa tysiące... Przerwa, przerwało. Jest coś takiego jak strategia rozwoju Krakowa na dwa tysiące trzydziesty do dwa tysiące pięćdziesiąty. Strategia ta ma aż sześć punktów. Pierwszy i szósty jest taki sam. W czwartym dopiero jest informacja o miejscu przyjaznym do życia. W czwartym dopiero otworzyć można puszkę Pandory, pięćdziesiąt cztery punkty, gdzie wśród nich znajduje się kilka, oczywiście, które brzmią ciekawie, prospołecznie, promieszczańsko, kilkanaście następnych zagadkowo, a kilkadziesiąt innych to są zakazy i nakazy. Wszystko zmierza ku jednej rzeczy. Kraków w przyszłości ma być jednym z wiodących miast Wśród miast tak zwanych piętnastominutowych. Mamy być zamknięci w miejscach, gdzie po drodze ma być szkoła, po drodze ma być sklep, po drodze ma być może biblioteka, ale już przejechanie z jednego miejsca w drugie już będzie problematyczne. Kraków ma być miejscem podzielonym w ten sposób. Ja się pytam pana, który tam kiwa głową, czy w każdym miejscu w Krakowie jest filharmonia? Czy w każdym miejscu w Krakowie jest yy, przykładowo hala lodowa?
Teatr Słowackiego.
Czy w każdym miejscu w Krakowie yy, jest coś większego, gdzie dotarłaby matka z utalentowanym dzieckiem spoza, spoza Krakowa? A strefa S C T, tak zwana strefa czystego transportu, której jesteśmy przeciwni, jest to, jest to preludium, jest to preludium wejścia do miast piętnastominutowych. Warszawa już jest wydelegowana do czterdziestu kilku, czterdziestu, czterdziestu kilku miast. Kraków jest dokładnie na drugim miejscu, by to się tu stało. Ruch w Krakowie jest od, od wielu lat, poczekam aż przejedzie pan.
Służby.
Tak. Ruch w Krakowie dla kierowców, którzy potrzebują dotrzeć na przykład z towarem, którzy potrzebują przejechać z dzieckiem w jedno miejsce w drugie, którzy potrzebują załatwić sprawy jakiekolwiek, jest uprzykrzany. Ruch w Krakowie jest tak zorganizowany, by Krakowiom znudziło się korzystanie z transportu, z transportu prywatnego.
Proszę zosta- proszę zostawić.
Musimy przejść na transport totalnie publiczny. Wczoraj uczestniczyłem w debacie z pozostałymi kandydatami. Rozmowa była tylko i wyłącznie o wydatkach. Proszę zobaczyć na ten tramwaj. Piękny tramwaj, naprawdę w Europie się nie mamy co wstydzić tych tramwajów. Nie mamy się co wstydzić również pozostałej części transportu. Oczywiście powinniśmy mieć transport rozciągnięty tak, by nie wykluczać tych, którzy są na peryferiach Krakowa. Zgadzam się z tym w stu procentach. Ale na przykład wymiana tego taboru, który być może jest perłą w, pośród polskich miast, jest absurdalna, a tam mówiono o nowym taborze. Ja proponuję coś innego. Ja w imieniu Komitetu Wyborczego Zjednoczonych dla Krakowa proponuję, by w końcu zrobiono porządne remonty, byśmy nie remontowali co cztery lata tych samych ulic, czy co sześć. By co chwilę nie było korków w tych samych miejscach, na których żyjemy, na których mieszkamy, w których prowadzimy życie.
Piszą w tym, w tym właśnie, w tej strategii Krako- rozwoju Krakowa na dwa tysiące pięćdziesiąt. Proszę zauważyć, dwa tysiące trzydziesty już jest za blisko, więc przesunęli na dwa tysiące pięćdziesiąt. My dzisiaj musimy się zastanowić, jak będą żyły, żyli, jak byśmy, będziemy my żyli pod koniec naszego życia, jak będą żyły nasze dzieci i wnuki. To są, e, to są, wracam do tych tramwajów, przepraszam, bo tutaj urwałem wątek i mówię, tam jest rozmowa o torowiskach wyciszonych.
Dzięki. Z Leszkiem będę musiała jednak osobowo porozmawiać.
Jeszcze raz podkreślam,